Adam Nowakowski, COVID dziewiętnaście chorobą naszych czasów. Zmieniający się świat stawia przed współczesną medycyną coraz to nowe wyzwania. Jednym z nich jest choroba koronawirusowa COVID dziewiętnaście. Dotyka ona coraz większej liczby ludzi na świecie. Według danych W H O do głównych objawów choroby należą duszności, około trzydzieści procent, zmęczenie, katar oraz ostry kaszel. Częstym objawem jest również gorączka. U większości zarażonych objawy te występują w łagodnej formie. Jednakże u dziesięciu procent zarażonych przyjmują one ostre formy, a w skrajnych przypadkach od jednego do trzech procent ich wystąpienie może nawet prowadzić do zgonu pacjenta. Występowanie COVID dziewiętnaście ma wpływ na wiele aspektów życia społeczeństw, wymuszając zmianę prezentowanych przez nie postaw. Odnosi się to zarówno do aktywności o charakterze towarzyskim czy zawodowym. Badania wskazują, iż związana z chorobą reorganizacja różnych aspektów naszego życia może powodować stany depresyjne, które często wymagają pomocy specjalistycznej. Stwierdzono sezonowość występowania opisywanego schorzenia. Istotne znaczenie ma tu również czynnik geograficzny. Choć chorobą dotkniętych jest więcej osób tak zwanej bogatej północy, to należy przy tym wziąć pod uwagę fakt, iż wielu pacjentów z biedniejszych państw nie zostało prawidłowo zdiagnozowanych. Dlatego też ważna jest współpraca międzynarodowa w zwalczaniu choroby. Należy przy tym pamiętać, że pomoc krajom biedniejszym jest nie tylko moralnym obowiązkiem państw bogatszych, ale też leży we wspólnym interesie całej ludzkości. Szacuje się, iż w najbliższych latach będziemy mieli do czynienia ze wzrostem ilości zachorowań, która objąć może nawet połowę populacji. Ilość testów przeprowadzanych w celu diagnozy choroby może wzrosnąć nawet o trzysta procent w ciągu paru najbliższych lat. Fakt ten sprawia, iż dyskusja dotycząca zakresu i sposobu finansowania służby zdrowia staje się jednym z najważniejszych punktów debaty publicznej. Wyzwania stawiane ludzkości przez opisane schorzenia są testem nie tylko dla służby zdrowia, ale także dla każdego z nas. Przegląd medyczny, numer czternasty, od pierwszego do siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku.